Mityczny mocarz dziki ma na siłce niezłe wyniki. Siemaneczko, siemaneczko! Teraz jedziemy z podciąganiem na drążku podchwytem. Ostatnio robiłem na chwyt, zrobiłem 7 razy. Mój rekord życiowy jest 10, ale wtedy ważyłem poniżej 90 kg. Teraz ważę około 96, więc jest nieźle, nieźle. Jak zejdę z wagi, myślę, że będzie o wiele, wiele lepiej. A tak w roli przypomnienia, mój rekord podchwytem jest 12 sztuk. Zobaczymy, jak pójdzie dzisiaj. Zapraszam do oglądania. By lubiły was dziewczyny, rób sześciopak, nie rób miny, bo sześciopak moje byki da wam w mig dobre wyniki. Jazda!